Pewnego dnia zobaczyła w gazecie ogłoszenie, że za niewielkie pieniądze można wziąć udział w kursie Jak zostać łączniczką za niewielkie pieniądze. Pomyślała sobie, że nie ma nic do stracenia. Zrobiła kurs, po którym dostała pracę w najsłynniejszym pułku. To była najlepsza decyzja, jaką podjęła w życiu. Zbigniew Libera oraz poeta i prozaik Dariusz Foks zrealizowali w 2005 roku wspólny projekt Co robi łączniczka. Foks napisał 63 krótkie, niepowiązane ze sobą opowiadania nawiązujące do Powstania Warszawskiego. Zbigniew Libera zilustrował je.
Książka Co robi łączniczka, mimo że tytuł sugeruje, jakby się to miało dziać niby w czasie wojny i pewnie może się dzieje to w czasie wojny, może to słusznie sugeruje ten tytuł, ale ta książka nie jest o wojnie. To jest książka o młodych chłopcach, gdzieś pomiędzy 60. a początkiem 70. lat, o chłopcach, którzy są teraz widziani już przez dorosłych mężczyzn i co tych dorosłych mężczyzn w tych chłopcach interesuje, ano jak oni widzą kwestię łączniczki, powiedzmy.
Fotomontaże Zbigniewa Libery to wielowarstwowe kompozycje. Podłożem są zazwyczaj dokumentalne zdjęcia z czasów wojny. Bohaterskie dziewczęta z walczącej Warszawy mają twarze gwiazd filmowych, a powstańcza sceneria uzupełniona została rekwizytami wprost z fotosów filmowych.
To jest książka bardziej o pamięci niż o wojnie na przykład, czy niż o jakichś faktach, czy o jakichkolwiek wydarzeniach. I oczywiście jak ktoś ją przeczyta, to też szybko, szybko to zauważy, że tutaj nie ma żadnych nazw własnych, że tutaj nie ma żadnych dat, że to nie odnosi do żadnej konkretnej historii. I myślę, że pozna, patrząc na ilustracje, twarze znane mu skądinąd, a czytając tekst może nagle usłyszy jakieś cudze teksty, które już kiedyś może słyszał, albo które coś mu mówią i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jest po prostu skompilowana, tak jest przygotowana nasza książka.
Twórcy nie próbują odpowiedzieć na pytanie, jak było, ale jak tamte wydarzenia istnieją w nas. Interesuje ich nasza pamięć o Powstaniu Warszawskim, proces przemiany minionego świata w powielane obrazy, skonwencjonalizowane wizerunki i przyjmowane mimowolnie stereotypy. Książka jest niezwykłym zderzeniem obrazu i słowa, które każe się zastanowić nad obowiązującą wersją historii.
Choć pozornie wydać by się mogło, że te dwie rzeczy, literatura i obraz, są dość od siebie odległe i że być może nawet nigdy nie dochodzi do takich interferencji jakby między tymi dwoma różnymi dziedzinami, to jednak tak nie jest. I choćby dlatego, że są takie grupy obrazów fotograficznych, które są tak jednoznaczne, że właściwie czytamy je jako zdanie, czytamy je tak jak czytamy słowa czy zdania. A z kolei słowa przecież rysują obrazy, więc tak naprawdę mamy tu rzeczywiście do czynienia z takim tandemem słowa i obrazu i tam, gdzie spodziewamy się słowa, widzimy obrazy, a tam, gdzie spodziewamy się obrazów, czytamy teksty. A to jest taka książka, której charakterystyczną cechą jest to, że brzmi tak, jak coś, co już znamy, a w kwestii wizualnej odpowiada na nasze pragnienie, czy na naszą umiłowanie rzeczy, które już znamy. Bo przecież zawsze najbardziej lubimy te piosenki, które <laughs> już słyszeliśmy.